Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w 29. Vlogmasie. Moje włosy nie chcą nagrywać dzisiaj, ale trzeba, trzeba, trzeba. Ja właśnie wstałam jakieś pół godzinki temu. Będziemy teraz otwierali kalendarz i za chwilkę jedziemy do mojej kuzynki, bo ona jakby mieszka w moim starym mieszkaniu. I ja jak zamówiłam paczkę, no to zapomniałam adresu zmienić, bo tam było automatycznie i to po prostu zapamiętało mi w ogóle ta aplikacja AliExpress, stary adres i to tam przyszło te paczki i muszę właśnie po nie jechać, bo to wszystko jest do odcinka. Już Wam mówiłam, że będę robiła właśnie odcinek z rzeczami z AliExpress, także kolejne paczki już przyszły, jeszcze awizo mam w domku, także jutro muszę iść na pocztę i za chwilkę idziemy do mojej kuzynki odebrać tą paczuszkę, bo chyba tylko jedna przyszła, nie wiem, zobaczymy. Numerek 29, też mamy dzisiaj coś mniejszego. Jestem ciekawa, co to jest, bo ten kalendarz jest naprawdę fajny. Oj, mamy tutaj kolejny błyszczyk. Mamy tutaj kolejny błyszczyk, to też jest lip gloss. Fajnie, bo ostatnio był taki kolor i tego lip glossa w ogóle nie widać. Znaczy, koloru nie widać. Sprawdźmy ten, jaki będzie miał pigment. O, patrzcie. Ten już ma pigment taki, wiecie. Taki mocny ma pigment. Nie kumam, o co chodzi tym Revolution. Raz daje bez pigmentu, raz z pigmentem. Nie pachnie. O Jezus, nie mamy miejsca w tym pojemniku dla lip glossów. A, zamówiłam sobie jeszcze jeden organizator na szminki w ogóle. <laughs> Zapomniałam wam powiedzieć, ale na Allegro znalazłam. I to taki typowy z takimi małymi wycięciami. I chyba ich jest tam 40 tych wycięć. Typowo na szminki. I był chyba za 20 parę złotych, także musiałam go wziąć od razu. Bo co? Kto by nie wziął takiej okazji? Nikt by nie wziął, tylko ja wzięłam. Jadę po tą paczkę. Stoimy, stoimy, stoimy. Stoimy. Kto to?
O, to nas zawieziesz najwyżej, jak nie chcesz.
Kto to? Gdzie ty byłeś?
Nie bądź taki miły.
Gdzie byłeś? Papa.
No to dalej.
Papa. Chodź, chodź, Achti.
Nie.
Ja się do Was nie odzywałam dobre parę godzin, bo w sumie nic nie robiłam. Byłam tylko w sklepie po jedną rzecz, już Wam pokazuję, po co byłam. Byłam sobie tylko dokupić klocki. <laughs> No ja tak uwielbiam to układać. No ja siedzę, oglądam sobie Ukrytą Prawdę, bo uwielbiam Ukrytą Prawdę, nie wiem. Nie wiem, czy ktoś z Was też lubi takie paradokumenty, serio, ja bardzo lubię je oglądać. I oglądam sobie Ukrytą Prawdę i sobie składam. I już prawie ten duży zestaw złożyłam, więc pojechałam dokupić inny, ale one są tak okropnie drogie. A na internecie są bardzo tanie. Na Allegro, ale boję się zamówić, bo może myślę, że po prostu nie przyjdzie mi te klocki, albo przyjdzie coś zepsutego, no nie wiem. Ale będę musiała zamawiać już na internecie. Patrzcie, już ten zestaw jest prawie gotowy.
Fajne, co? Wiadomo, no ja się w tym bawić raczej nie będę, tylko po prostu to składam, nie wiem. Komuś dam po prostu, masz, pobaw się tym. A po prostu będzie sobie ładnie stało. Serio, bardzo lubię to układać. I to nawet nie jest zabawne, ja po prostu to uwielbiam układać. To jest serio zajefajne. I się do Was nie odzywałam trochę, no bo nic nie robiłam, po prostu sobie układałam, leżałam. Taki dzisiaj mam taki lazy day, jest niedziela, u mnie zawsze każda niedziela jest takim lazy dniem, ale może dzisiaj zrobimy sobie taki beauty day. Kto wie, mamy godzinę dopiero 18. Zrobimy te maseczki pod oczy, na usta i też na całą twarz ogarniemy. Bo odkąd zaczęłam robić te maseczki, tak zaczęłam dbać o tą twarzyczkę, to ona się naprawdę robi bardzo, bardzo ładna. Dobra, wszystko wstawione, a więc zabierzmy się za te nasze cudowne maseczki, które odkryłam i jestem ich fanką. Ja mam ich w domu trochę sporo, jeszcze nawet chyba domówiłam, czy nie, nie pamiętam. Ale ja znalazłam 10 maseczek za 12 zł na Allegro, także musiałam je wziąć, wiadomo, ja wszystko biorę. Zrobimy oczywiście pod oczy i zrobimy też na usta. Jak będę teraz robiła na usta, to chyba się muszę napić, bo nie będę mogła mówić 30 minut. No dobra, idę się napić, czekajcie. Dobra, jestem. Więc najpierw nałóżmy tą pod oczy. W ogóle ja wam nie powiem, co one mają dawać, bo tu jest wszystko po chińsku. Jak kupujecie w Douglasie, znaczy się tak, o, w Douglasie powiedziałam, bo akurat byłam w Douglasie i jak kupowałam, to tam z tyłu jest po polsku napisane. No ale ogółem to są te takie hydrożelowe i mają nam dawać, nie wiem co. Na pewno coś dają, bo ładniej wyglądam. Jak odkąd zaczęłam... Boże, one tak pływają w tym opakowaniu, zobaczcie. Odkąd zaczęłam robić te maseczki, to ładniej wyglądam. Dobra, te fajnie wyszły. I powiedzcie mi, jak mam zakładać. Czy tą taką, bo tutaj jest tak mniej tego, a tu jest więcej. I którą stroną do kącika oka? Wiecie, o co mi chodzi? Tą, gdzie jest mniej, tą tutaj taką, gdzie jest mniej do kącika oka, czy tą, gdzie jest więcej? Nie wiem, czy kumacie, co ja mówię, więc wam pokażę. O, patrzcie. Tak, o Jezu. Tak o, czy na odwrót? Dobra, przyczepmy to, żeby to się trzymało już. Gicik leży. I to ściągamy tak po około, no właśnie 15-20 minutach. Chyba że się dłużej trzyma. Napiszcie mi w komentarzach, ile czasu wytrzymacie maseczki, bo takie normalne to wiadomo się mniej trzyma, ale te płatki pod oczy, no to trzyma się już więcej. Nie wiem właśnie dlaczego, dobra. Ja już nic nie dotykam, bo mi się zawsze wydaje, że to się nie klei, a wszystko się klei. I bierzemy drugi z drugim, robimy to samo. O kurde. A, no to jednak dużą tą. Tym dużym się jednak przykłada. To źle zrobiłam chyba. Nie wiem. A jeden sobie przykleiłam tak, drugi inaczej. O, ten jak się ładnie tak mocno, aż czuję, jak tak mocno się przyczepił. O, widzicie, a ten schodzi, a ten nie.
Czyli coś źle zmajstrowałam z tym pierwszym. Coś źle zmajstrowałam z tym pierwszym, ewidentnie. Odkleja się. No nie. No nie. Dobra, jest gicik. I takie właśnie trzymam sobie po 20 do 30 minut. To na usta trzymam troszeczkę mniej, no bo ja nie mogę nie gadać. Serio, nie mogę nie gadać. Mi jest po prostu niewygodnie, jak ja nie gadam. A to, że mam tą maseczkę na ustach, to niewygodnie mi jest z nią. Ale dobra, robimy ją i widzimy się w takim razie. Jak ją nałożę, to za 30 minut. A po otwarciu ona wygląda tak. O, albo jej nie ma. Nie no jest, została, o, uciekła stąd, została w opakowaniu niestety. Niestety uciekła. Uważajcie tylko, jak ją będziecie mieli, żeby jej nie porwać, bo ona jest strasznie delikatna. O, Kinia już ją porwałaś. Gratuluję, dzięki. Dobra, minęło 20 minut. Zobaczcie, usta po tym są takie białe jakby. Czyli ta maseczka naprawdę coś w sobie ma. Nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. Czy mam to wsmarować, czy co? No może to wsmaruję po prostu. Zostawimy to, a potem specjalnie po zrobieniu tych maseczek kupiłam sobie EOS-a, żeby nawilżać usta po właśnie tych maseczkach na usta. O Jezu, on tak pięknie pachnie. Oczywiście kupiłam różowego. Różowy. Dobra, to także lecimy z tymi. Też zostawiło takie białe. I też to wsmarujemy. Ale jaja. Ej, tego nie widać w kamerze. Na ustach było bardziej widać. Ale pod oczami też jest takie mega białe. To już się wchłonęło na ustach. Wchłonęło się to już na ustach, także nałożymy tego EOS-a może. Dobra, nałożyłam, ale ten jest tak się trzeba tak bardzo dużo razy nim objechać te usta, żeby cokolwiek się błyszczało, zostało. O, ja kiedyś bardzo ich nie lubiłam, ale już wam o tym mówiłam. Czyli maseczki mamy zrobione. Tutaj pozostałości po nich. Czy do czegoś jeszcze mamy maseczkę? Nie no, już twarz zrobiliśmy, pod oczami zrobiliśmy, usta zrobiliśmy, wszystko jest. A pory z nosa i stąd tutaj to ściągaliśmy 2 dni temu. Ale Jezu, już bym chciała użyć tych kosmetyków nowych. Najbardziej jestem ciekawa tych z Too Faced, tego bałwanka takiego jakby. Ale jazda, że on ma tutaj właśnie taką paletkę dużą. No bo to nie jest mała. To nie jest mała ta paletka i ona ma naprawdę, ma pigment. Może nie jakiś taki, tak jak Anastazja czy Huda, ale no pigment naprawdę ma.
O Jezu, jak to jeszcze ładnie pachnie. Będę musiała poukładać to wszystko. Jutro będziemy jeszcze robili porządki w garderobie. Także będziemy układali kosmetyki, bo tamte odłożyliśmy, wyjęliśmy, to teraz trzeba będzie powkładać jakoś nowe i chyba jutro też przyjdą nowe segregatory, bo jak wam już też mówiłam, to zamówiłam też nowy segregator do szminek. Pamiętacie, jak robiłam zakupy w Pepco, gdzie wam pokazywałam, co kupiłam rzeczy do garderoby? Tata laleczka i tam były te obrazki w ogóle, nie? To było jakoś tydzień, 2 tygodnie temu. A ja tak w ogóle dalej nie poukładałam. Nic, nic. Mamy tutaj glibi, takie coś, że to z wody w kąpieli robi jakby taką piasek, nie piasek, no wiecie, takie coś, coś takiego dziwnego po prostu, to do TikToka mamy kupione. O, świecznik! Świecznik mamy jeszcze jeden. Byłam dzisiaj w ogóle w TK Maxie, chciałam kupić świeczkę z Yankee Candle, ale nie mieli. Jutro właśnie mamy do odebrania też awizo. A w ogóle dzisiaj też przyszła, to co odbieraliśmy rano, to przyszło z AliExpress. Dlaczego u mnie na telefonie? A, bo już jest taka godzina. A, to trzeba live'a robić. Od AliExpress przyszło, od AliExpress, no zamawiałam z AliExpress takie cyrkonie do paznokci i taki zestaw cały. I naprawdę ten zestaw przyszedł cały. Tym razem nie przyszła kredka, ani nic innego. Przyszedł ten zestaw, który zamawiałam. Ktoś mi wierci za ścianą. O nie, ale spójrzcie. To jest moja budowla z klocków. Ups. To jest moja budowla z klocków Lego. Tutaj mamy prysznic. Tutaj wchodzimy. Tutaj zobaczcie, tutaj są jakieś rybki. Tu się zjeżdża. Tutaj jest nawet lodóweczka chyba. To jest lodóweczka. Tutaj zjeżdżalnia, zobaczcie, ona ma wodospad, wszystko. To jest tak dokładnie wszystko zrobione. Tu są przymocowane krzesełka na wodzie. A, to nie jest przymocowane. A jednak nie umiem tego, zaraz to przymocuję. Tutaj mamy chyba taki basenik jakby. O Jezus Maria, głowa ci odpadła. Przepraszam bardzo, przepraszam. Tutaj mamy DJ-kę. Ta sobie wpływa, ona się chyba nazywa Mia, chyba, nie wiem, nie pamiętam. I ona ma takiego flamingosa i ona sobie pływa. Tu jeszcze mamy coś takiego. Ale to nie jest do przymocowania. To po prostu ma leżeć obok. I jeszcze dzisiaj kupiłam sobie nowy zestaw do składania. Tadam, taki. To jest taki fryzjer chyba dla piesków, coś takiego. Ale to już chyba jutro będę układała, bo mi szkoda jest tego układać, bo ja to tak bardzo szybko układam. Ale to jest tak fajne, że szok. I z tego miejsca będę się z wami już żegnać, kochani. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vlogmasa. Jeżeli wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie kanał, naciśnijcie taki oto sam czerwony przycisk. I widzimy się jutro!